Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Adix i witam was dzisiaj w odcinku z oglądania moich starych filmów na YouTubie. Jak widzicie, jesteśmy tutaj sobie w sekcji moich filmów. Mamy tu najpopularniejsze, w ogóle jak widzę te wyniki, to aż mam mindfucka, jakim cudem kiedyś mogłem takie wyniki robić. Nie mówię o tych filmach, ale mówię o tej czołówce, bo naprawdę dwanaście, trzynaście koła prawie. Yy, no, cztery lata od publikacji. dwa tysiące szesnasty był chyba najlepszym rokiem, jaki miałem, ale mniejsza z tym. Wziąłem sobie tutaj chyba siedem filmów, zaczniemy sobie od jakiegoś wjazdu na chatę. Wjazd na chatę był nagrywany jeszcze z Kandzią. Nie będę oglądał całych, tylko wam będę pokazał po prostu fragmenty, jak to wygląda. Ten film trwał dwie godziny. Zacznijmy sobie od początku.
Tutaj robimy wjazd na chatę do Adixa.
Piękna Mazda w tle.
Zobaczymy, czy jest w domu. Zadzwonimy dzwonkiem, żeby nie było.
Wcale nie podwalone od Jacka Gadowskiego, gościu.
To nie, nie wchodzimy.
Tu nie wchodzimy i tu, moi drodzy, wow, Jezu, jak to wyglądało.
Się. To później o sprzęcie porozmawiamy.
Nic nie miałem jeszcze wtedy, komputer z Allegro.
Kurde, widzę, że masz obklejone pokój całymi
Pokój oblepiony, już taki nie jest, teraz troszkę profeska, nie?
Tak, bo ja jestem fanem piłkarski.
To było dokładnie ponad trzy pół roku, trzy i pół roku temu.
plakatami Barcelona.
Proszę pokazać. Tu miejsce, gdzie śpię i Styla tam, no, tu, tu polecam. Rezi mi wysłał tam na urodziny.
Tak, bo są przyjacielami tak samo jak i z
A, a tu mamy,
To jakaś końcóweczka.
Izakiem.
Fajna sprawa.
No widzę, że machina daje radę ogólnie.
Daję radę, ale potrzebuję trochę Jacka Gadowskiego, bo jest zarobistym twórcą.
Kopiować.
To jak coś tam mówiłem do Jacka, myślę z tym, no. To był bardzo fajny, fajny świat wtedy ten filmik. Nie wiem, czemu komentarze są wyłączone, myślę z tym. Kolejny, wyzwania od widzów G T A pięć. To jest najbardziej cringe'owy film z G T A. Wow.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku G T A pięć.
Mm, ta grafika, chłopie.
Dziś porobimy sobie wyzwania, które napisaliście mi w komentarzach.
Chłopie, to było dobre. Mm, te F P S-y.
Jak widzicie, dobiłem już sobie level i to tak porządnie sobie go dobiłem.
Chłopie. No, to G T A na tym odcinku <laughs> wygląda jak G T A San Andreas.
Wyzwanie pierwsze, zaraz będę sobie pytał, y, czytał z telefonu. Cooking Girl Cook.
To wyzwania od widzów jakieś?
Jeździć przez dwie minuty zgodnie z przepisami, a później zdobyć pięć gwiazdek. I tu zostaw wolnoręczna gra dwa, trzy wyzwania. Nie obiecuję jeździć zgodnie z przepisami.
No coś słabo się tu wychodziło, za linię wyjechali, no.
To było to na tej
Chłopie, chłopie.
nieco spadły. Zobaczyliście na pewno, jak włączyłem gier na, w tym momencie nagrywanie.
Masakra, jak to wyglądało wtedy, jeśli chodzi o te moje nagrywanie G T A pięć, zwłaszcza jeszcze Wiedźmina, bo tam to w ogóle był hit.
Ten odcinek będzie taki trochę wystrzelony, bo mówię, miałem robić te wyzwania, jednak ich nie robię, bo
Ale fajne miał te wyświetlenia ten filmik, nie powiem, że nie, komentarze jakieś, jakie były.
bo nie były one aż tak
Zagrać w Heroes trzy. Albo nie wiem tego publicznie. A, nie grał jak dobrze nie umiesz. Weź gościu, ogarnij. Ty, co za grafika niby gówniana, sorry za hejta.
No słaby, słaby. No najniższy chłopie. Najniższy grałem wtedy.
Krat, chyba już powinniśmy wszędzie wyjechać. Że oglądaliście.
No, mega dobra była grafika. No ale ludzie to oglądali. Kolejny filmik. Challenge. To był dobry challenge. To był dobry challenge.
Siemaneczko, ziomeczki. Witajcie w kolejnym odcinku.
To był spoko challenge, chłopie.
Dzisiaj robimy sobie challenge. Sprite i banana challenge. Na czym on polega?
Wpieprzane banany.
Banana.
Nagrałem V dwa solo.
Kocham te banany.
Bo Gandzia już się nie bawi w YouTube. Dobra, gdzie wypiliśmy tego Sprite'a? Dobra, to wypiliśmy.
<laughs> O kurwa. To nie działa, dawaj jeszcze. Dawaj, lej.
Dolewka.
Może to serio zadziała, jak będziemy szukali. Ej, ale serio, dziwne uczucie. Karolek żygał i... Ale on, ale on wypił, ale on wypił, zjadł, wypił.
Za mało bananów to było jedzone. Za mało bananów to było jedzone ewidentnie.
Zjadł kiść bananów no. Z Kamilem. Ej, stary, ale to takie dziwne uczucie.
No właśnie, a my tu mieliśmy... <laughs> Ja, my tu mieliśmy trzy banany, czy nawet dwa. <laughs>
Ale powalony mi.
Coś się działo, coś się działo.
Pozdrawiamy y, ci... Y,
Dobra, kolejny. Tu też w miarę fajne te oświetlenia. Ej, co się tu stało? Nie wiedziałem, że tak można. Wow, man. YouTube, teraz mi zaimponowaliście. Wow, kolejny vlog z Millennium Hall.
To ja i witam was dzisiaj we vlogu.
Jakość.
Godzina, zaraz wam pokażę. Godzina dziewiąta dwadzieścia dziewięć i ja się szykuję do wyjścia na Millennium.
No mogę, aż ci łapkę. O, też dam łapkę jestem. No jestem, jestem.
Jebać ich. I sobie tam.
Wstydziłem się nagrywać wtedy mega. Znaczy teraz w sumie porównując do vloga z Chorwacji czy coś. Wtedy mega się wstydziłem nagrywać. Tu chyba ziomek grał wtedy z klasy, ta. Dobrze pamiętam, grał na tym turnieju. To było w dwa szesnastym. Wszystko mówię, dwa szesnasty.
Kupujemy, nie? Adix to złodziej. Kupujemy? Tak. Y, to jest cena, y, którą kupimy. Mamy tyle. A to kosztuje tyle i brakuje nam... O, ma mamy tyle.
Płacajcie.
Tyle mamy.
Dawajcie donate.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dajcie. Nick widzów? Nie. <laughs> Nie pozdrawiam widzów. I M B spoko, nie? Nie. On nie poleca chyba, ale ja polecam. Nie M B.
Nie no, to już w sumie to w miarę wyglądało ten vlog.
Mam tak, tutaj taką kartę, nie?
Idziemy na chatę. O, to pamiętam, jeden euro. Wow, gościu, cześć, jeden euro. No, też był ciekawy vlog. Dobra, to jakiś C S G O.
Dobre intro. Teraz się intro nie robi.
Siemaneczki, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i
Witam, witam. Czemu nie mam dźwięku?
zagrajmy C S A mam tak wyciszonego, że ci dobrze słychać, że czasami nawet strzałów nie słyszę.
No.
Może na odcinku być lipnie.
Spoko. Dasz radę jakoś.
Czemu nie mam dźwięku?
Jakoś, jakoś. Tak jak ustalaliśmy, czy trzydzieści łapek, ładny head.
Jezu, chłopie, chłopie.
Oczywiście przyjacielski, bo to...
Słaby Adix. Ja byłem zawsze słaby na mapach, ciągle jestem. To się chyba nie zmieniło przez ten czas. Widziałem go tam, a lecę sobie na górę jak... A, to dźwięku nie było momentami. Ja pitole, jaki ja byłem dobry w C S G O. Na kosy, patrzcie na kosy. Jak ja miałem... Teraz też jestem słaby, nie? A to był hit, to był hit. To był naprawdę hit.
Ziomeczki.
Kolejny. The Forest, tutaj na multi. Wiecie czemu to miało tyle wyświetleń? Bo dałem na multi, a to były czasy, gdzie multi nagrywał Minecrafta i tak dalej. Good game, bro. Nie wiem, czy oni w ogóle... Yy... Nie byli ziomki, z którym grałem na serwerze. No, The Forest też pamiętam kiedyś tak chciałem to nagrywać, ale mój komputer totalnie nie dawał rady.
Tak, tak, właśnie.
Totalnie nie dało się w to grać. No, no, no lipa była. Kiedyś to nagrywanie, ale widzicie, wyświetlenia miałem lepsze niż, niż mam teraz. Ale to w sumie dlatego pewnie, że to były te czasy, gdzie ten YouTube był popularny, a teraz się ogląda tych, którzy są w sumie już popularni.
Tak, by mi pomógł. Ale wątpię czy.
Ja się nie dziwię, nie?
Latają jakby mieli...
Tu się bałem, tak się bałem grać w tą grę zawsze.
Yy, yy. What the fuck?
W ogóle tu pokój mam w inną stronę, jakbyście nie wiedzieli.
Czy wy to słyszycie? Serio, twórcy tych dźwięków, nie wiem, z kijów biorą.
Teraz mam biurko, tam gdzie widzicie to, to łóżko, nawet wam mogę pokazać na full screenie.
Dosłownie.
Widzicie, tam mam, tam gdzie mam to łóżko. Czyli to jest mega stary film, no. No nie pamiętam, czemu ja tak w ogóle spałem dziwnie.
Skaczą, kuźwa mać.
Ale bałem się tu widać, mega w tą gierkę pykać.
No, słuchałem sobie S A i na różne fajne inne sposoby.
Nie wiem, no dobre, dobre czasy, nie? Dobre, dobre czasy. I kolejny to jest hit. Wiedźmin, Wiedźmin, tak jak chodził Wiedźmin. Nie wiem, czy to było na nowym komputerze, raczej niemożliwe. Oglądnijmy początek.
Siemaneczki, siemeczki, witam w kolejnym odcinku Wiedźmina trzy na moim kanale.
Chłopie. Patrzcie to, nie?
Sorry no, jeśli lagi, no to wielkie sorry, ale strasznie e, chciałem to nagrać.
Ja przeszedłem tak grę, ale nie. Nie, nie dzisiaj aż tak.
A jednak e, spadają F P S, ale no myślę, że nie jest tak źle i damy radę.
Dobra, to nie. Masakra. Ja, czajcie, to przeszedłem calutkiego Wiedźmina.
Lubię eksplorować, widzicie, no mam osiemnasty level, mam już misję, że towarzystwo
Chyba bez dodatków, bez dodatków wtedy, ale całego Wiedźmina przeszedłem.
towarzystwo bandytów. To aż tu.
Czajcie to? No początek gry w ogóle, aż szósty odcinek, a mega wolno mi to szło wtedy. No, masakra to było.
Długi pazur, no. Jest spoko, ale niezadowalająco.
Przynajmniej zbroję miałem lepszą w tym Wiedźminie, teraz no mega słabo, jak sobie pykam, tak off stream, off YouTube.
No nie jest. Ten. No sorry, no jest te trzydzieści F P S ów, ale ja nic nie poradzę, no już nie dam rady tego lepiej zrobić, że fajnie się jeszcze to na, mi nagrywało, bo nie pewnie się czy pewnie z wody wychodzą?
Nie da rady, nie da rady. No śmiesznie, śmiesznie było, co tu było pisane?
Nie wychodzą.
Nie ma też komentarzy bez... A, prywatny film, racja. Dobra, moi drodzy, no bez przedłużania. Fajnie było, jakby takie te filmy miały osiągi, no ale dobra, mniejsza z tym, niedługo będzie jakiś unboxing słuchawek, może wrócimy bardziej na tego YouTube'a, może odzyskamy te wyświetlenia. Zobaczymy, dzięki za oglądanie tego filmu. Tak pomyślałem sobie, a dobra, wrzucimy sobie oglądanie starych filmów, bo, bo czemu nie, sam sobie przeglądałem tego YouTube'ka. To tyle, moi drodzy, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzała, elo!